Mnie każde zwycięstwo cieszy, ja lubię wygrywać, nie lubię przegrywać. Ostatnio miałem parę porażek w, w, w rozgrywkach młodzieżowych, w juniorach, więc dzisiaj trzeba się to odgrywać, odgryzać w tych rozgrywkach seniorskich.
Jak pan widział dzisiejszy mecz? Jakie nastawienie było, jak poszło?
No ja chłopaków staram się nastawić, że jesteśmy słabszą drużyną. Fajnie, że wystartowaliśmy z drugiego miejsca do tego meczu, więc no, po cichu, po cichu niespodziankę chciałem zrobić. Więc nastawione było, kierowałem do chłopaków na takie słowa, że po prostu walczyć, bo tamci do, po prostu wszystko będą walczyć o pierwsze miejsce. A my po cichu, po cichu z partyzanta, więc możemy zawsze, zawsze tutaj kogoś zaskoczyć. Tym bardziej, że u siebie na hali, tu jest kibiców mamy super, więc taka atmosfera to tylko wygrywać.
Dzisiaj co szczególnie zagrało?
Yy, w pierwszym dwóch setach troszkę jeszcze było zagrywki, takie, czyli przyjęcie było takie szarpane, lepsze, gorsze, daleko, to chłopaki troszkę się troszkę asekuracyjnie daleko od siatki przyjmowali, ale później w trzecim, czwartym secie to już super było przyjęcie, graliśmy na siatce, to tylko nas tam było widać, blok był rozrzucony, więc no to chyba zadecydowało najbardziej przyjęcie. To jest bardzo mały krok, to są po prostu są na playoffy, to jest całkiem inna gra, tam jest gra się już dwa, dwa dni pod rząd, to jest duży wysiłek, czy oni są, no są młodzi chłopcy, więc myślę, że tam dadzą sobie radę, ale to już czy pozwoli, to zobaczymy dalej.
No graliśmy dzisiaj bardzo ma- ważny mecz z Hajnówką, ostatni mecz w lidze, najważniejszy mecz w lidze, bo y, sąsiadowaliśmy w tabeli, Hajnówka prowadziła jednym punktem, nasz mecz decydował o tym, czy będziemy zajmować pierwsze miejsce, czy będziemy zajmować inną lokatę niższą. Wygraliśmy, to jest najważniejsze, pomogli nam kibice, naprawdę. Pracowaliśmy na ten sukces siedem ciężkich miesięcy, wydaje mi się, że naprawdę, od, że tak powiem, odwaliliśmy kawał dobrej roboty.
Sportowo to był ciężki pojedynek, wymagający przeciwnik był dzisiaj.
To znaczy, na pewno, na pewno tak. No, sama nazwa wskazuje, Pronar Parkiet Hajnówka, spadkowicz z pierwszej ligi. W tym sezonie też nie daje sobie, że tak powiem, w kasę dmuchać. Grają naprawdę, mają bardzo fajny zespół, mamy kilku kolegów tam, no wiadomo, z boisko zweryfikowało, kto jest lepszy. Dzisiaj byliśmy to my i zajmujemy pierwsze miejsce w tabeli, startujemy, startujemy w playoffach z pierwszego miejsca. Z nadzieją na jak najwyższe miejsce. Tego nie można przewidzieć, co będzie, bo w tym momencie tak naprawdę playoffy, yy, runda zasadnicza się kończy. Teraz zaczynają się playoffy i tak jakby gra się zaczyna od zera, więc w tym momencie musimy się jeszcze bardziej zmobilizować, jeszcze bardziej się przyłożyć do pracy w drużynie.
Zagraliśmy dzisiaj piękne spotkanie z Hajnówką. No cóż, uważam, że to wszystko dzięki kibicom, naprawdę. Jeszcze raz chcę im podziękować, bo to jest niesamowite, jaką atmosferę tutaj nam tworzą. To jest coś pięknego.
No ale oprócz kibiców też musicie dobrze grać.
Bo oprócz kibiców jesteśmy również dobrze przygotowani. Staramy się jak najbardziej na treningach. No i mam nadzieję, że daleko zajdziemy.
Jak patrzyłem na tutaj na to wszystko dookoła i, i różne inne pozasportowe rzeczy, gdzie speaker krzyczy na całą salę, że było po bloku albo nie było.
Tak nie powinno się być.
Nie, nie, nie dziwię się, że nikt tu nie wygrał i pewnie nie wygra w tym sezonie, także gratuluję pewnie awansu tutaj. No bo
A, a jak pana drużyna dzisiaj zagrała? Jak pan...
słabiutko zagraliśmy bardzo w przyjęciu zagrywki, no ale w takiej sali się gra ciężko. My żeśmy grali u siebie bardzo dobrze zagrywką, oni nie mogli sobie poradzić z tym i przegrali. A dzisiaj było odwrotnie, no oni każdy we własnej sali jakoś tam lepiej zagrywa. Nie mogliśmy przyjąć, no pierwszy set ewidentnie oddany przyjęciem, czwarty i piąty, czwarty, trzeci, czwarty też. Jak tylko żeśmy w trzecim, drugim secie ustabilizowali przyjęcie zagrywki, zaraz było w drugą stronę. No także chyba ten element tutaj zaważył dzisiaj.
Przepraszam, w trzech setach prowadzimy dwa do jednego. Brakuje nam jednego punktu do zakończenia dzisiejszego spotkania i wejście na szczyt tabeli trze- trzeciej grupy drugiej ligi. Proszę Państwa, to jest ostatni mecz.
To tak gra! To tak gra! To tak pięknie w siatkę gra! To Międzyrzecka trójka! To Międzyrzecka trójka! To tak gra! To tak gra! To tak pięknie w siatkę gra! To Międzyrzecka trójka! To Międzyrzecka trójka! Trójka!